Zapraszam do wykonania kurczaczka quillingowego. Będzie nam potrzebne jajko styropianowe bądź zwykła wydmuszka. Ja zrobiłam wydmuszkę, ale niestety nie miałam białych jajek. Chcieć to móc. Farbą akrylową przemalowałam. Żeby nie było widać pociągnięć pędzla, tapowałam gąbeczką. Ja mam taką specjalną, ale zwykły kawałek gąbki do naczyń świetnie się sprawdzi. Jajko schnie, a my quillingujemy. Będzie potrzebna igła do quillingu, ja moją przedłużam. Paski papierowe trzy milimetrowe. Można je kupić jednokolorowe bądź wielobarwne. Dużo igieł, bezbarwny klej do papieru, podkładka korkowa i wzornik do kółek. Ja na początku przyłożyłam jajko i sprawdziłam, jaki duży ogon będzie potrzebny. Paski wolę wycinać niż wyrywać, mają wtedy równe końcówki. Na początku z połowy paska dzióbek. Kleju nie używam prosto z opakowania. Wyciskam na boku, żeby lekko przesychał, wtedy lepiej trzyma. A nakładam go patyczkiem do szaszłyków. Dzióbek to po prostu ściśnięta w trójkącik nasza spiralka. Grzybyczek także z połowy pasków. Połowa czerwonego, pomarańczowego oraz żółtego. A jajko sobie leży jako wzornik, żebym wiedziała, jakiej wielkości wytwarzać elementy. Wyciskam kształt łezki i sklejam. Niestety najczęściej elementy nie chcą się sklejać tak, jakbym sobie tego życzyła. W takiej sytuacji pomagam sobie szpilkami. Przy robieniu ogona warto korzystać z wzornika, wtedy elementy będą tej samej wielkości. Do dolnej części ogona potrzebny mi jest ten sam kształt co przed chwilą, czyli kształt łezki. Teraz powstanie serduszko i wrzecionko z jednej czwartej paska. Do klejenia tych drobnych części potrzebne są szpilki, naprawdę dużo szpilek. A teraz taki asymetryczny element na wykończenie ogona. Ciasto zwinięte ruloniki zazwyczaj są nierówne. Takie małe dociskamy w ten sposób, natomiast większe można przerolować na przykład mazakiem. Mimo że takie doklejenie wygląda niestabilnie, trzyma się świetnie. Skrzydełka robimy identyczne jak grzebyczek, tylko żółte. Kształt łapek wygniatamy z jednej drugiej paska. Jako podstawkę wycięłam cieniutki pasek z kartki A cztery.
Oczy będą z resztek dziurkacza. Ogon wysechł, można skleić całość. Większość rzeczy przykleiłam klejem do papieru, ale elementy bardziej wrażliwe przytwierdziłam klejem na gorąco. Kurczaczek jest mężczyzną i dostał na imię Alojzy. Dziękuję za obejrzenie filmu w imieniu swoim oraz Alojzego.